Już po raz 14 na terenie gminy Ełk zorganizowano kolejną edycję turnieju piłki nożnej o memoriał Mariana Łubowicza. Zawody odbyły się pod honorowym patronatem ministra rolnictwa i rozwoju wsi, wojewody warmińsko-mazurskiego, starosty powiatu ełckiego oraz wójta gminy Ełk. Organizatorem turnieju był Międzyszkolny Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Pojezierze Ełckie w partnerstwie z Gminnym Zrzeszeniem LZS w Ełku przy współudziale Urzędu Gminy w Ełku i Starostwa Powiatowego w Ełku. Głównym celem turnieju była promocja upowszechniania kultury fizycznej i sportu w środowisku wiejskim poprzez czynny i aktywny wypoczynek.
Nazywam się Sebastian Atkański, jestem z klubu Włókniarz Moszczenica. W turnieju bierzemy udział trzeci raz. Pierwszy raz zajęliśmy czwarte miejsce. 2 lata temu, rok temu zajęliśmy trzecie. Obecnie jesteśmy w finale. Z kim będziemy grać? Pokażę tutaj mecz rozgrywany między drużynami. Ogólnie atmosfera w drużynie jest bardzo fajna. Naszym dobrym duchem też jest kierownik zespołu, który nam zawsze pomaga i zawsze nas wspiera w trudnych sytuacjach. Jeżeli nam nie idzie, też nam pomaga z boku, robi zmiany, podpowiada. Także na pewno naszą mocną stroną jest atmosfera w drużynie, która jest naprawdę bardzo dobra. I grałem w kilku klubach, miałem okazję grać i w żadnym klubie nie było takiej atmosfery, jaka jest tutaj w Włókniarzu Moszczenica.
Półfinały i finał zawodów rozegrane zostały na boisku w Nowej Wsi Ełckiej. Zwycięski tytuł zdobyła drużyna z Chełch, która w finale pokonała LKS Moszczenice 2-1. W meczu o trzecie miejsce drużyna z gminy Zamość pokonała Mazura Ełk 3-0. Dużym zainteresowaniem kibiców cieszył się mecz towarzyski rozegrany pomiędzy reprezentacją pracowników Kancelarii Sejmu RP i działaczami LZS z terenu gminy Ełk. Najlepszym zawodnikiem turnieju uznano Daniela Olejnika z LKS Moszczenica, zaś tytuł najlepszego bramkarza zawodów przypadł Dominikowi Szustowicz z Chełch. Podczas uroczystego podsumowania turnieju zwycięskie drużyny i wyróżnieni zawodnicy otrzymali pamiątkowe puchary i dyplomy. Pod honorowym patronatem wójta gminy Ełk Antoniego Polkowskiego przy współudziale Międzyszkolnego Ludowego Klubu Sportowego Pojezierze Ełckie oraz Gminnego Zrzeszenia LZS w Ełku po raz kolejny zorganizowano letni wypoczynek w formie półkolonii dla dzieci i młodzieży ze środowisk wiejskich. Wypoczynek sfinansowano ze środków Funduszu Składkowego Ubezpieczenia Społecznego Rolników oraz gminy Ełk.
Nazywam się Wiktoria Dębska, przyjechałam z Milewa. Jestem pierwszy raz i bardzo mi się podoba. Jest bardzo ciepło, jest dużo zajęć No i mam nadzieję, że następny rok też będą półkolonie.
Nazywam się Urszula Kopiczko i przyjechałam z Nowego Jorku do rodziny na wsi. Jestem na półkoloniach i bardzo mi się tu podoba. Dzisiaj byliśmy na basenie i ja uwielbiam pływać.
Program wypoczynku był bardzo zróżnicowany. Ogromną atrakcją okazały się zajęcia w parku wodnym. Większość dzieci była tu po raz pierwszy.
Jestem Jakub Jankowski, pochodzę z Milewa, przyjechałem na półkolonię. Jest bardzo dużo zajęć, byliśmy dzisiaj na basenie. Nasz kierownik się nazywa Tomasz Bartnik, jest bardzo miły i uprzejmy.
Program półkolonii zawierał też elementy edukacyjne, zajęcia integracyjne, wychowawczo-profilaktyczne oraz wycieczki i spotkania z ciekawymi ludźmi. Dużym zainteresowaniem cieszyła się prelekcja na temat zagrożeń dla zdrowia i życia dzieci podczas prac w gospodarstwach rolnych. Najmłodsi słuchacze z ochotą uczestniczyli w konkursie na temat zasad bezpieczeństwa. Większość dzieci wzięła też udział w zajęciach sportowo-rekreacyjnych na Orliku oraz zajęciach plastycznych i muzycznych z elementami zabawy. W ostatnim dniu uczestników półkolonii odwiedził wójt gminy Ełk Antoni Polkowski.
Cieszę się bardzo, że udało nam się Was wyrwać z domu, że nie musieliście w czasie wakacji tego czasu spędzać właśnie przy pomocy rodzicom, aby pomagać rodzicom, że mogliście troszeczkę tutaj skorzystać z tego, co mają wychowawcy Wam do zaoferowania. Ja dziękuję Tomaszowi za to, że taka inicjatywa powstała w gminie Ełk i że on to poprowadził, wszystkim wychowawcom i ludziom, którzy do tego się przyczynili. I tak na wniosek pana Tomasza dzisiaj postanowiłem ufundować osobiście dwa rowery. Tomasz wskazał mi dwie rodziny i to jest Angelika Adamska, jesteś? Chodź do mnie. Chcę powiedzieć, że w gminie Ełk jest 1200 dzieciaków i w ciągu ostatnich lat około 1300 wyjechało na kolonię na wypoczynek letni albo zimowy, a ta forma jest taką formą dodatkową. Ja tylko ubolewam nad tym, że w roku ubiegłym mieliśmy podobną środki przyznane od KRUS-u i nikt nie skorzystał. Także jedźcie z tą informacją do rodziców, że warto w takich projektach takich...
Moja mama zawsze w internecie patrzy, gdzie.
No właśnie, żeby wszyscy, jak największa ilość dzieci z tego korzystała. Ja się cieszę, że się nabrali wiele doświadczeń, że poznaliście nowych kolegów, przyjaciół, że się troszeczkę inaczej odpoczęli. Dziękuję wam za to, żeście wzięli udział w półkoloniach. Życzę wam... A chcecie do szkoły czy nie? Słabo.
Po prostu wyrwaliśmy dzieci, można powiedzieć, z korzeniami, z ich środowisk po to, żeby odciążyć od obowiązków w domu, bo dzieci na wsi zupełnie inaczej spędzają czas jak dzieci miejskie. W tym roku z wypoczynku letniego i kolonii półkolonijnego skorzystało około 300 dzieci. Generalnie w gminie od kilku lat organizujemy również obozy sportowe, kolonie w górach, nad morzem. W sumie z tego wypoczynku skorzystało około 1300 dzieciaków, a więc statystycznie każde dziecko z takiej formy wypoczynku skorzystał. Ubolewam tylko nad tym, że w roku ubiegłym nie udało nam się zorganizować półkolonii na terenie gminy i te pieniądze zostały niestety odesłane, ale ja tu mówię, pierwsze śliwki robaczywki udało nam się, ponad setka dzieci w tym roku uczestniczyła.